Od 1 stycznia 2022 roku zaczęła obowiązywać wersja druga struktur plików JPK V7M i K. Pojawienie się nowych schem było podyktowane dostosowaniem ich do zmian w przepisach VAT. Dodajmy nowy plik JPK V7M w wersji drugiej. Zmiany w przepisach wymusiły modyfikacje w części deklaratywnej oraz ewidencyjnej po stronie sprzedaży. W związku ze zmianami w części deklaratywnej został wprowadzony także nowy wariant formularza deklaracji w przypadku rozliczeń miesięcznych o numerze 22, kwartalnych o numerze 16. Zaczniemy od zmian po stronie ewidencyjnej, posiłkując się polami deklaracji. Zaczniemy od pola 11, dostawa opodatkowana poza terytorium kraju, w którym ujmowane są m.in. kwoty tzw. transakcji e-commerce, które nie są objęte procedurą OSS. Do dnia 31 grudnia 2021 roku tego rodzaju transakcje były oznaczane kodem procedury szczególnej EE. Od 1 stycznia 2022 roku muszą być oznaczane kodami WSTO lub IED, w zależności od tego, z jakim typem transakcji mamy do czynienia. W związku z usunięciem dotychczasowego oznaczenia i wprowadzeniem nowych, usunięto kolumnę EE i w to miejsce dodano nowe WSTO EE i IED, w których pojawia się znacznik, jeżeli dokument oznaczony jest jednym z tych kodów. Kolejna zmiana dotyczy korekt podatku należnego z tytułu tzw. ulgi na złe długi. Przepisy wprowadziły nakaz wykazywania w części ewidencyjnej terminu płatności lub daty zapłaty. Zostały dodane zatem dwie kolumny: termin płatności, data zapłaty. Termin płatności podajemy w przypadku korekt od przeterminowanej zaległości, które pomniejszają podatek VAT należny. Natomiast datę zapłaty w przypadku tzw. korekt powrotnych, to jest korekt przywracających VAT należny proporcjonalnie do kwoty zapłaty. Zgodnie z interpretacjami wydanymi przez Ministerstwo Finansów, dla tego typu korekt należy prezentować daty wystawienia i sprzedaży dokumentów źródłowych. W związku z tym dla dokumentów ZDFS i ZDFSK datę wystawienia oraz sprzedaży pobieramy z dokumentu źródłowego. W tym przypadku data wystawienia oraz sprzedaży są takie same, dlatego w kolumnie data sprzedaży informacji o dacie sprzedaży nie podajemy, kolumna jest pusta.
W przypadku dokumentu ZDFS termin płatności pobierany jest z płatności dokumentu FS, na podstawie której dokument ZD powstał. Z kolei data zapłaty dla dokumentu ZDFSK pobierana jest z pola data wystawienia. Zatem w celu prawidłowej prezentacji dat ważne, aby korektę powrotną ZDFSK wprowadzić w dacie wystawienia równej dacie zapłaty. Przejdźmy teraz do części deklaratywnej. W ramach sekcji kwota do zwrotu na rachunek bankowy wskazany przez podatnika dodano nowe terminy zwrotu nadwyżki podatku naliczonego nad należnym. To jest w terminie 15 dni oraz 40 dni. Może dziwić numeracja parametrów 540, 560. Z punktu widzenia formalnego nie ma już formularzy deklaracji VAT 7. Trzymamy się stricte numeracji zapisanej w schemie. W schemie zmieniono także algorytm wyliczenia pola 53, wysokość nadwyżki podatku naliczonego nad należnym. Algorytm podany w schemie numer 1 był błędny. Nie pozwalał na skorzystanie z ulgi z tytułu zakupu urządzeń fiskalnych w przypadku, gdy kwota nadwyżki podatku należnego nad naliczonym była mniejsza od kwoty podatku VAT przysługującej do odliczenia. Po zmianie kwota niepokryta nadwyżką podatku należnego nad naliczonym uwzględniana jest w polach 52 i 53, umożliwiając tym samym jej zwrot na rachunek bankowy lub na przeniesienie do następnego okresu rozliczeniowego. W wersji 2.22.0 dodaliśmy nowe pole o numerze 49A. Tego pola nie ma w schemie, wartość nie jest zatem przekazywana do pliku XML. Pole ma charakter czysto techniczny. Powiązane jest ono z polami 49 i 52. W polu tym wprowadzamy pełną kwotę przysługującą do odliczenia z tytułu zakupu urządzeń fiskalnych. Różnica kwot z pól 49A i 49 przenoszona jest do pól 52 i 53, umożliwiając tym samym zwrot kwoty niepokrytej podatkiem należnym na rachunek bankowy lub też na przeniesienie na następny okres rozliczeniowy.